Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Kochani, mamy poniedziałek, godzinę 6:20. Zaczynamy kolejnego vloga. Ja jestem dzisiaj, słuchajcie, niewyspany. Niby poszedłem spać po 22, więc no jak na mnie to dosyć wcześnie. No ale wstałem, słuchajcie, 5:45. Co w ostatnim czasie jest godziną nierealną, bo w ostatnim czasie wstawałem po 8, przed 9, po 9 czasami. Także no taki powiem wam, że niezły przeskok. No więc jestem niewyspany. <laughs> Ale wstałem tak wcześnie, bo mam dzisiaj zajęcia na 8 do 16:30. Mam nadzieję, że to przeżyję jako tako, że jakoś mi to w miarę szybko zleci. Idę sobie robić śniadanie i kawę, aby jakoś może lepiej ten dzień zacząć. Także ja już nie przedłużam. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Zaczynajmy. Robię sobie na śniadanie bułkę. I ogólnie te bułki wam, słuchajcie, bardzo polecam. One są z gorąco polecam. Bułki, które wam polecam, z gorąco polecam. Mega, są bułki pszenno-żytnie czy żytnio-razowe? Kurde, już jakoś tak. Nie pamiętam, ale jakoś taką mieszankę. Albo pszenno-żytnie, albo pszenno-żytniorazowe? Chyba żytniorazowe. Mega dobre. Bo ja ogólnie wczoraj wróciłem do Warszawy po południu, po długim czasie. <laughs> I Biedronka na Centralnym jest zamknięta. Już od 1 listopada, bo jak wracałem ostatni raz, to się zdziwiłem, że mi Biedrę zamknęli. I dobrze, że jest to gorąco polecam, gdzie można sobie chociaż bułkę kupić, właśnie żeby mieć coś na śniadanie na drugi dzień. I robię sobie kanapkę z dżemem, który mam otwarty. I mam nadzieję, że jest dobry. Zaraz się okaże. I do tego ser, który też jest otwarty. Miałem <laughs> kilka rzeczy potwieranych jeszcze w lodówce, kilka rzeczy z domu przywiozłem, także mam co jeść. Nie wiem, mój mózg jeszcze mam wrażenie, że nie myśli. Powiem wam, że naprawdę, <laughs> bo tak mówię do was, ale tak nie do końca wiem, co do was mówię. Nie wiem, czy wiecie, mam takie, no, jakieś takie opóźnienie w moim mózgu. Muszę się ogarnąć, muszę się napić kawy. Może to mnie jakoś pobudzi. A dzisiaj też czeka mnie naprawdę długi dzień, bo nie były na uczelni, zajęcia na uczelni kończę o 16:30, ale później na 19:00 idę na stand-up Magdy Kubickiej, więc się mega, mega cieszę, bo to będzie mój pierwszy stand-up Magdy na żywo. Także też do domu pewnie wrócę przed 21, także no mega, mega długi dzień mnie czeka. Zrobiło się już, słuchajcie, jasno. To mogę wam pokazać. Że dobra, teraz tak sprawę, że kurde, pewnie też wy widzieliście, ale spadł śnieg wczoraj, chociaż nie wiem, czy wczoraj w Warszawie. Wczoraj na pewno u mnie tam w domu rodzinnym i w okolicach spadł śnieg. W Warszawie może był już wcześniej, nie wiem, ale od wczoraj jest śnieg i on się, słuchajcie, utrzymuje. Wczoraj praktycznie chyba cały dzień sypało, także no jest ładnie. Ale wy to pewnie już sobie wiecie, no zdałem sobie sprawę, że żadna nowość, pewnie macie okna w domu, <laughs> wychodzicie na dwór, to pewnie wiecie, że jest śnieg na dworze. No chyba, że tam u kogoś, nie wiem, w jakichś rejonach nie padało, no to wtedy ma zaskoczenie, wow, jest śnieg, ale to chyba nawet w telewizji trąbią, także no, fajnie.
Powiem wam fajnie, tylko że nie mam butów zimowych. <laughs> Nie, w weekend mama przyjeżdża, to mi chyba zabierze. Też nie pomyślałem, bo mogłem wczoraj jechać w butach zimowych, a mam po prostu moje Yeezy przywiozłem, ale właśnie wczoraj wracałem w tych moich takich szmacianych butach, <laughs> no, w tym śniegu. Powiem wam, że się nieźle ślizgałem, bo byłem po kebaba wczoraj sobie tutaj w Warszawie, no to parę razy wpadłem w poślizg, że tak powiem, i chyba w Air Force'ach nie będzie lepiej. Niestety, będę czekał na buty zimowe. Chyba że do tego czasu ten śnieg zdąży stopnieć, bo to wiecie, różnie jeszcze bywa. Nie wiem, czy w sumie jest na minusie dzisiaj, czy nie, bo nie sprawdzałem jeszcze pogody. Ja się tak ślizgam w tych Air Force'ach. Chodnik jest tak oblodzony, że masakra. Jest za 15 16 i właśnie wyszedłem z uczelni. Udało mi się szybciej wykonać zadanie i mogliśmy też szybciej skończyć. Więc dobrze, to dla mnie dobrze dzisiaj, bo czas mnie goni. Lecę teraz na autobus i idę jeszcze na zakupy, żeby uzupełnić swoją lodówkę. Jestem już w domu. 16:35. <laughs> I haul zakupowy, co kupiłem. Chleb tostowy, miks sałat do buraty, bo przywiozłem buraty z domu, bo tam termin był do 5 grudnia, a poza mną to buraty nikt nie je. Ale w sumie teraz tak myślę, że w sumie ja 5 grudnia będę w domu, więc mogłem sobie w sumie w domu zostawić, ale mniejsza, dobra. Pomarańcza do herbaty, cytryna do herbaty i dwa jabłka też do herbaty. Tylko muszę sobie, słuchajcie, kupić do tych jabłek właśnie takie, mamy w domu taką, ja to się chyba nazywa, bo dzisiaj nawet szukałem na uczelni, na internecie, krajalnicę do jabłek i już sobie zamówiłem. Jutro powinna być w RTV Euro AGD, 8 zł kosztowała. I to jest takie, wiecie, fajne, bo to właśnie kroi jabłka na takie ćwiartki. Także już to do mnie, że tak powiem, idzie. Znaczy będę się to dobrać w sklepie. Mandarynki, pomidorki małe i jeden duży pomidor. Pomidorki małe też do buraty. Chleb zwykły, tym razem. Wodę na jutrzejszy dzień. Pastę do zębów. Dwa dezodoranty, bo były w promce. Jak się kupiło dwa, było taniej. Jogurt naturalny. Papryczki jalapeno. To też do buraty. Szczypiorek. Tylko mi chyba właśnie, no właśnie, wyleciał mi z tego. O, dokładnie, <laughs> szczypiorek. O Jezus, ja mam gdzieś tych rzeczy kłaść. Kakao, bo w Warszawie nie miałem. A mam jakąś fazę ostatnio bardzo na to kakao.
Kinder Bueno to też na jutro. Kupiłem 3 masła, bo były w promce. Ser biały do twarożku. Do tego też mi był szczypiorek potrzebny, ale nie kupiłem śmietany, bo nie było śmietany 12 w Biedronce. Nie wiem dlaczego, ale nie było. I kupiłem, słuchajcie, jeszcze dwa takie te makarony penne, bo też były w promce, więc mam zapasik. One są ważne do 2 grudnia, więc niby nie jakoś odległa data, bo 2 grudnia jest już za tydzień we wtorek, ale to co zdążę, myślę, zjeść. No i to tyle. Zapłaciłem za to jakieś 126 zł, coś koło tego, a na początku było przed zeskanowaniem karty 150, także no tam by trochę ponad 20 zł udało mi się zaoszczędzić. Dawno już takich zakupów nie robiłem. Robię sobie kawę, bo dzisiaj jestem tylko na jednej kawie, bo nie robiłem sobie kawy w termos, bo stwierdziłem, że pójdę sobie do Żabki, a w Żabce nie byłem <laughs> jednak po tą kawę, więc jestem na jednej kawie, więc trochę padłem i teraz sobie zrobię kawkę. I zjem sobie sałatkę, którą przywiozłem od babci w ramach obiadu. Mam bułkę jeszcze, więc muszę sobie tą bułkę też jakoś zrobię jakimś serem czy coś takiego. No i mam jakieś 2 godziny do wyjścia z domu. Jestem już gotowy do wyjścia. Jest 18:10. Stand-up jest na 19, bo w sumie nie wiem, czy to mówiłem. W centrum, w Teatrze Palladium. Także już sobie patrzyłem, dojadę sobie metrem. Także na spokojnie mam jeszcze jakieś no 10-15 minut max do wyjścia, bo w sumie nie wiem, czy trzeba tam być jakoś wcześniej. Czy na pewno przed 19, to wiadomo, ale nie wiem jak wcześniej. Zresztą tam są miejsca przypisane, to tam nie muszę się też spieszyć, żeby sobie jakieś miejsce zająć. Mam trzeci rząd, bilety kupowałem, o Jezus, pamiętam już, dawno temu na pewno, w kwietniu chyba, tak mi się wydaje, w przedsprzedaży, <laughs> także żeby właśnie mieć, no jednak trochę bliżej te miejsca, bliżej sceny. Także no to już kilka <laughs> miesięcy temu. No i tak już wam mówię wcześniej, nie mogę się doczekać, bo no występy Magdy znam tylko naprawdę z YouTube'a. Na YouTubie sobie zawsze oglądałem i zawsze chciałem iść <laughs> na jej stand-up, więc też jestem ciekawy, jak to wiecie, na żywo wygląda i tak dalej. No też jest sobie nowy program, tak, którego jeszcze na YouTubie nie ma, więc też jestem ciekawy tych żartów. Na pewno wam zdam relację, jak już wrócę do domu. I że właśnie jestem ciekawy, ile taki stand-up trwa. Czy to godzinkę, czy półtorej, bo nie pamiętam jak ja byliśmy, bo byliśmy na jednym stand-upie, to będzie mój drugi stand-up w życiu. Na jednym stand-upie byliśmy w Wieluniu z rodzicami, to był stand-up Kasi Piaseckiej, ale nie pamiętam ile on trwał, ale chyba trochę ponad godzinę, chociaż ona jeszcze miała przed swoim występem support, ktoś tam inny występował, ale wydaje mi się, że to było chyba trochę ponad godzinkę, także jestem ciekawy, ile ten stand-up Magdy będzie trwał.
Ja już, słuchajcie, jestem po stand-upie i patrzcie, nie wiem, jakieś chyba testy podświetlenia Pałacu Kultury są, bo zmienia kolory. I z tego, co ogólnie czytałem, to chyba jest nowe oświetlenie właśnie Pałacu Kultury, więc może to z tego powodu zmiana oświetlenia z jakiegoś na jakieś. Nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale no, świeci się na różne kolory. A ja jeszcze korzystając z tego, że jestem przy TK Maxie, to sobie wejdę. Nie wiem, czy do Half Price, ale Half Price też, jeżeli będzie otwarty, bo już jest 21:20. Cały stand-up trwał 2 godziny, ale to wam coś więcej powiem, jak będę już w domu. Jednak nie wszedłem do tego TK Maxa, bo jest zamknięty. W sumie jakby, wow, jest 21:20, a wszystkie sklepy są tutaj do 21 otwarte, chyba poza właśnie Tigerem, który mnie zmylił, bo tam byli normalnie w środku ludzie, więc stwierdziłem, że może do 21:30, 22 są te sklepy. Ale nie, do 21, więc wracam do domu. Dotarłem do domu i tak na szybko wrażenia. Jakby byłem na dwóch stand-upach w życiu, tak? To był mój drugi stand-up i zdecydowanie najlepszy. Cały czas praktycznie powiem wam śmiech. Naprawdę, w pewnych momentach to mi po prostu aż brzuch ze śmiechu bolał. Magda jest genialna, naprawdę jest niesamowita. Polecam każdemu, jeżeli będziecie mieli w okolicy gdzieś swojej właśnie możliwość zobaczenia Magdy na żywo, to polecam, po prostu polecam zobaczyć, pójść sobie na taki stand-up Magdy, bo jest super, jest naprawdę mnóstwo śmiechu. Miała support, była nim Marlena Mysza, którą też właśnie kojarzę dzięki Magdzie, bo one mają teraz taki swój cykl na świeczniku, one właśnie wrzucają go na YouTube'a i no też fajnie. Support był, Marlena była jakieś 20 minut, a potem godzina 40 Magda i po prostu naprawdę no mnóstwo śmiechu, polecam, po prostu polecam, nie żałuję tych wydanych 100 zł, bo się uśmiałem, ubawiłem. Lecę sobie teraz zrobić jakąś kolację, piję sobie ciepłą herbatę i lecę spać, bo jutro też czeka mnie długi dzień, jeszcze dłuższy niż dzisiaj, także muszę być też w miarę wyspany, a też muszę rano wcześnie wstać, bo mam od 8 zajęcia, przed zajęciami się jeszcze muszę ogarnąć, wykąpać i tak dalej, także też pobudka mnie czeka pewnie gdzieś koło 7, a mówię, a ten dzień będzie jeszcze dłuższy niż ten dzisiejszy, także no muszę być jak najbardziej wypoczęty. Jest 9. Zrobiłem sobie śniadanko, kanapki z pasztetem i pomidorem. Mam zajęcia, <laughs> statystyka, od 8. Wstałem pół do ósmej, dlatego też właśnie dopiero teraz sobie zrobiłem śniadanie, bo zanim się wykąpałem. Czy musiałem już połączyć na zajęcie, bo my na początku mamy takie wejścióweczki małe, jako forma, że tak powiem, sprawdzenia obecności, więc to musiałem zrobić. No i właśnie, zrobiłem sobie śniadanko. I co? Ja dzisiaj jeszcze, słuchajcie, przedstawiam prezentację na następnych zajęciach, a po tych zajęciach, jak przedstawię tę prezentację, to będę się musiał już zacząć zbierać, bo Jadę dzisiaj znowu do Polsatu, do studia Polsatu. Znowu jadę na widownię, do Must Be The Music. Zbiórka jest, zaraz kurde, słuchajcie, nie wiem, bo są 2 godziny ponad 12, 12:45. Więc podejrzewam, że jak tak będę właśnie między tą 12 a 12:45, to będzie dobrze. No czyli będę musiał gdzieś tak wyjść z domu, już patrzyłem sobie tak 11 10, 15, jakoś tak, żeby być tam około tej godziny 12. Nie wiem, <laughs> ile to słuchajcie będzie trwało. Ostatnio, kurde, nie pamiętam, chyba skończyliśmy o 23. I mam nadzieję, że dzisiaj to się tak skończy, że to nie będzie się jakoś bardzo przedłużało. No ale zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało, ile to będzie dzisiaj trwało. A tymczasem biorę się za jedzenie. Włączę sobie chyba coś na YouTubie, niech ta statystyka sobie tam leci w tle. Trochę sobie tylko podgłośnię te zajęcia, bo teraz wiadomo, z racji, że nagrywam, to wyciszyłem te zajęcia. Zjem i będę sobie ogarniał jeszcze jakieś ubrania, bo też jeszcze do końca nie wiem, w co się ubrać. Zaraz prezentuję moją prezentację. Ja chciałem powiedzieć, że kurde, słuchajcie, nie stresuję się w ogóle, bo się nie stresowałem. Tak teraz, jak już zajęcia się zaczęły, to jednak ten stres się pojawił. Mimo że to wiecie, jest prezentacja zdalnie, tutaj mam notatki na tablecie. Także to nie jest występ na żywo, chociaż w tym semestrze jeszcze mi taki występ na żywo, prezentowanie na żywo na uczelni też czeka. No ale wiecie, teraz jakby to naprawdę nie mam się czym zbytnio stresować, bo wiecie, mam notatki, więc mogę sobie z tych notatek korzystać na spokojnie i tak dalej, i tak dalej. Nie widać mnie, ale jednak gdzieś ten stres jest. Zawsze mnie w sumie takie rzeczy stresowały, tak naprawdę, takie prezentacje i tak dalej. Więc trzymajcie kciuki, <laughs> żeby wszystko dobrze poszło, żeby prezentacja się spodobała. I ja się chyba do Was odezwę już po prezentacji i powiem Wam, jak mi poszło. Czy pani dała mi jakiś feedback, czy jej się podobało, <laughs> czy też nie. To ja przygotowałem prezentację dotyczącą marketingu w mediach społecznościowych na podstawie żabki. I to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Ja już po prezentacji. Pani się bardzo podobała. Mówiła, że fajnie do tego podeszłem, tak kompleksowo mówiłem tą żabkę. Także też jestem zadowolony z siebie. Wiadomo, stresowałem się strasznie. Mam wrażenie, że znowu mówiłem trochę szybko, ale starałem się naprawdę mówić wolno, ale jednak też, wiecie, mnie jednak jak stres zjada, to jednak mówię szybko, tak jakby mnie ktoś z katapulty wystrzelił. Ale no, ogólnie fajnie, że jestem już po, więc jedna prezentacja z głowy na ten moment, kolejna dopiero w styczniu, także to jeszcze mam trochę czasu. Ja się już powoli, słuchajcie, ubieram na tego masta, bo jest za 10 11, a tak mówię, tak 10-15 po, max 20 chciałbym wyjść. I outfit check.
Tak się ubrałem. Bluza niebieska, kolorowa, czarne spodnie. Do tego założę sobie Air Force'y. Początkowo miałem sobie ubrać koszulkę, jakąś taką kolorową na to czarną katanę i te spodnie. Bo ogólnie tam najlepiej na tą publiczność ubrać się jakoś na kolorowo, ale nie może być widoczne żadne logo marki i tak dalej. I ja powiem wam, że miałem problem. Mówię, kurde, przecież ja wszystkie bluzy jakieś kolorowe, czy jakieś właśnie niebieskie, nie niebieskie, tam fioletowe, po prostu każdą bluzę kolorową mam gdzieś tam jakieś logo jest z przodu widoczne. Więc mówię, dobra, założę sobie tą jakąś koszulkę, na to tą katanę. Koszulka będzie kolorowa, katanę zawsze mogę zdjąć i tak dalej, i tak dalej. Ale <laughs> właśnie przypomniało mi się przed chwilą, że ja mam taką właśnie bluzę niebieską, gdzie tu właśnie nie ma logo. Z tyłu jest tutaj napis chyba Scotch and Soda czy Soda and Scotch. Ale wiecie, mnie będą jak coś pokazywać od przodu, a tutaj jest, wiecie, gładka bluza, kolorowa, niebieska, fajnie wpisuje się w kolorystykę programu, więc tak, idę i będę się już teraz 11:03, no, żeby tak być chwilę po 12. Idzie nas 70 osób dzisiaj, jakby z tej jednej listy, także no dzisiaj sporo. Ostatnio jak byłem, to było nas chyba 30 czy 35 osób, także jeszcze raz tyle. Pani, w zasadzie to już jest kolejny dzień, bo jest pierwsza 13. Ja dopiero wracam do domu. Miałem w ogóle już się do was nie odzywać. Miałem się na spokojnie do was odezwać już rano, jak wstanę, ale stwierdziłem, że to jest tak jasno, że się jeszcze do was odezwę. Pada. Jestem strasznie zmęczony, więc w sumie więcej wam powiem rano. No hello, wstałem jakieś pół godziny temu, jest 11:08, więc pospałem. I całe szczęście miałem odwołane pierwsze zajęcia, bo tak to miałem zajęcia mieć od 9:45, <clears throat> ale przebudziłem się rano, sprawdziłem Teamsa i pan napisał, że musi zajęcia odwołać, więc dopiero za 20 minut zaczynam zajęcia, więc mogłem sobie dłużej pospać. A naprawdę wczoraj przyjechałem, znaczy wczoraj, dzisiaj przyjechałem bardzo, to bardzo zmęczony, ale ogólnie było fajnie. Naprawdę było fajnie. Podobało mi się, choć powiem wam, że momentami naprawdę łapała mnie taka zamuła, takie zmęczenie. Długo też czekaliśmy na wejście do studia, bo ja tam, słuchajcie, byłem w studiu już chyba chwilę po 12, a weszliśmy przed 16 i same nagrywki zaczęły się chwilę po 16, także no tam dosyć długo musieliśmy czekać, więc mnie na początku tych nagrywek złapało zmęczenie, bo ja mam takie właśnie zjazd energii właśnie koło godziny 16, 17, więc na początku tych nagrywek byłem taki przymulony, ale później też sobie po 19 <laughs> poszedłem do minibaru, wypiłem sobie kawkę, Zjadłem sobie bułkę, więc potem już było dobrze. Było 25 uczestników, więc też dlatego tak długo to trwało. No bo skończyły się one, te nagrywki, chyba 20 minut po północy, zanim odebrałem kurtkę, zanim przyjechał mój Uber, no to tak jak wam mówiłem, bo tam nagrywałem wam scenę, jak wracałem do domu, to tak 10 po pierwszej byłem dopiero gdzieś tutaj pod domem. No ale ogólnie było fajnie i no fajnie było znowu zobaczyć Dawida. Robię sobie właśnie tosty, jem śniadanko, piję kawę i łączę się na zajęcia. Skończyłem właśnie zajęcia i odgrzewam sobie obiad, penne, makaron. Powiem wam, że mi tak od samego rana praktycznie boli głowa. Nie wiem od czego. Czy to przez pogodę, czy przez zmęczenie. I don't know, ale czuję się średnio. A jeszcze dzisiaj planuję iść za chwilę, po prostu praktycznie jak zjem, do Złotych podjechać, odebrać tą krajalnicę do jabłek, bo wczoraj dostałem SMS-a, że jest do odebrania w RTV i chciałem jeszcze podejść do Biedry, bo w Biedrze jest mleko w promocji, bierze sobie kupić, bo mi się już to mleko powoli kończy, także jeszcze czeka mi się wyjście na miasto. No i właśnie się zorientowałem, <laughs> że nawet spierdzieliłem podgrzanie <laughs> gotowego makaronu, bo oderwałem folię. A tą folię się powinno nakłuć i dopiero włożyć do mikrofalówki. Dobra, ciekawe jestem, czy coś się stanie, jak będzie bez tej folii. Nie wiem, nie wiem, widzicie, zacząłem rozmawiać z wami, zagadałem się, <laughs> no tak powiem i zerwałem tą folię, no trudno. Chyba się nic nie stanie, nie? Ten sam kadr co scena wcześniej, ale jakieś 2 godziny później, niecałe 2 godziny później wróciłem z miasta, odebrałem to się tutaj nazywa krajacz do jabłka. To jest takie coś właśnie fajne, bo dzieli na takie jabłko na takie ćwiartki. Także dzisiaj już sobie na pewno z tego skorzystam i zrobię sobie herbatkę. Byłem też w Biedrze, tak jak mówiłem, kupiłem śmietanę, której ostatnio nie było. Do twarożku kupiłem ziemniaki na jutro na obiad. Kupiłem naleśniki z serem, bo miałem w szejkomacie. A muszę włączyć sobie trening. Zrobiłem ile? 2 km 200 metrów, chociaż nie wiem, czy to trochę mi nie oszukało, bo nie wyłączyłem treningu, jak jechałem kawałek tramwajem, więc te 500 metrów mogło mi nabić przez przypadek, jak jechałem tramwajem. No czyli powiedzmy, że to około 1,5 kilometra, także jest spoko. No i kupiłem 6 kartonów mleka, 6, a nie 12, bo nie chce mi się dźwigać takiej ilości. No, więc kupiłem tylko 6. I jest fatalna pogoda na dworze, naprawdę pada cały czas. Po śniegu już nie ma w ogóle śladu. Tu w Warszawie, bo jak tam <laughs> widziałem gdzieś na Facebooku, to w moich rodzinnych stronach ten śnieg jeszcze chyba jest. Także w Warszawie, no mówię, wszystko stopniało i pogoda jest totalna, a w W okolicach moich rodzinnych ten śnieg się jeszcze trzyma. Idę to mleko schować do lodówki. Chyba mi się zmieści całe. A jak nie, to część pójdzie do szafy. Kochani, mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Widzimy się już niebawem w kolejnych vlogach. Do zobaczenia. Cześć!